Ej, chłopacy, zaspaliśmy, zaspaliśmy! Mikołaj już pewnie tu był. Wstawaj, Grzesiu, szybko! Igor! Mieliśmy nie spać!
Co?
Mieliśmy czekać na Mikołaja!
Co? Co?
Igor, wstawaj, stary, bo już pewnie Mikołaj był.
Wstawaj!
Czekaj, czy my zaspaliśmy?
Tak.
Zaspaliśmy na najważniejszą misję w naszym życiu!
Nie, nie!
A są już prezenty? Są prezenty?
Czekaj, ale nie ma prezentów.
Ej, nie ma, faktycznie.
Jak to za... Ej, to która jest godzina?
Nie było go jeszcze może. Myślicie, że on jeszcze przyjdzie, bo już jest tak późno?
Ale go chyba nie było. Ej, bo to...
Ale nie było go. W ogóle patrzcie, widzowie, to jest nasza piękna choinka.
Czekaj, czy to jest nasze? Ze złotym labubu.
I na górze mamy złote labubu, które wygląda trochę dziwnie, ale jest fajne.
Tak, Gwiazda Betlejemska.
I ogólnie przygotowaliśmy tutaj na Mikołaja takie coś. Patrzcie, mamy pyszne ciasteczka, mamy szklaneczkę, nie mieliśmy dobrego picia.
Ej, ale czemu nie nalaliśmy tego picia?
No
To nalej mu.
To dlatego nie przyszedł, bo picie nie było nalane.
właśnie.
Doma, kto miał się tym zająć?
Kurczę. No ja niby.
Doma!
Ale stary, ty rozlałeś, zobacz.
Rozlałeś teraz.
Gdzie? To czekaj, teraz tutaj też
Nie!
Nie!
Nie do ciastek!
Nie, no ciastek!
Nie?
Głąbie!
Teraz tego nie zje!
Nie mów tak na mnie!
Przepraszam.
Dobra, może sorry.
Dobra, teraz sprzątnę, patrz.
Dobra. Ej, musimy skołować nowe ciastka, bo Mikołaj ich nie zje.
No.
Ej, Igor, nie płacz!
Ej, słyszałaś?
Czy to jest prysznic na górze?
Drzwi chyba się... Drzwi, no, na górze.
Albo drzwi, albo prysznic.
Igor!
Coś słychać na górze, no.
Igor, wstawaj!
On mnie wyzywa!
Nikt cię nie wyzwał, stary!
On mnie wyzywa, ja się wyzywam, nie
Nie
Przestań,
chcę!
Przestań udawać!
zobacz. Mamy święta, mamy przepiękną choinkę, jest super.
Święta? Są święta! Ej, dobra, gdzie jest Mikołaj, słuchajcie?
Chodźmy sprawdzić to, czy coś jest w łazience może.
No.
Ale co, wy coś słyszeliście?
No wodę.
Tak, a jesteśmy sami w domu, stary.
Znaczy ja słyszałam wodę, a Grzesiek słyszał drzwi od łazienki.
Od łazienki na górze, na bank, stary, no.
Tak? Czy ktoś się kąpił u nas?
No, ale nikogo nie ma na chacie. To jest mega dziwne. Słyszycie? Cały czas słychać wodę.
Woda się leje, no.
No.
Ej, ale w łazience jest ciemno, chyba.
Czekaj, czekaj, serio? Nie ma świateł, no.
Zapalę światło. Ty musisz to zobaczyć.
Co jest? Ej, what the hell? Oj, ręcznik spada, ręcznik spada.
Ty, to jest Mikołaj.
Mikołaj bierze prysznic w naszej chacie?
Ej, czemu on nie poszedł dać prezentów nam, tylko się myje u nas pod prysznicem?
To mega dziwne. Ej, zawsze myślałam, że Mikołaj przychodzi do domu, zostawia prezent i sobie wychodzi.
Dosłownie.
Ewentualnie je ciastka, a nie się myje pod prysznicem na chacie.
A nie się myje pod prysznicem?
Ej, dobra.
Ej, a co jak to jest jakiś przebieraniec?
Co robimy?
I on po prostu udaje świętego Mikołaja, żeby kąpać się u nas w domu.
W sumie, ale no nie.
Ale po co by to robił?
Dobra, po prostu go śledźmy. On miał worek na podłodze.
No.
Może tam są nasze prezenty.
Był worek? Ja nie widziałem worka w ogóle.
Był. Zobacz, pa.
Jest worek bez kitu.
Jest worek.
Co on robi?
Nie podglądajmy go już, bo w sumie to trochę creepy.
No.
No.
Idźmy, zaczajmy się na dół, on na bank zaraz przyniesie dać nam prezenty. Może po prostu, wiecie, zmęczył się podróżą, reniferami i tak dalej.
I zje ciastka. No.
Tam pewnie śmierdzi, umył się.
Przecież on z Grenlandii przyjechał, nie?
To nic takiego. No.
No, więc kawał drogi miał.
Po prostu chowajmy się, nasza akcja się uda. Mamy Mikołaja na chacie, da nam prezenty, a my go widzieliśmy. Idźmy po prostu na dół.
Dawajcie szybko, dawaj, dawaj.
Idę, idę, idę. Róbcie miejsce.
Bo Igor już zasnął.
Dobra, on zaraz będzie szedł do nas. Igor, nie śpij znowu. Znowu przegapisz Mikołaja.
Właśnie. Co?
O, idzie, idzie.
Ja nie śpię.
Cicho. Musimy podglądać, co on robi. Tak. Przyniesie nam prezenty.
Prezenty jest.
Co on niucha?
Wyniuchał coś, stary.
Ciastka. Nie gadaj, że będziesz teraz żarł ciastka. A gdzie prezenty?
Dobrze, dobrze, niech zje te ciastka.
Ej, zjada ciastka.
Dobrze, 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 dobrze.
Dobrze?
Tak, tak.
Czemu?
Bo będą lepsze prezenty.
Nie, nie.
<laughs> On nie.
On się rozkłada i tutaj siedzi?
Ej, najpierw wziął prysznic w naszym domu, a teraz śpi w salonie. A gdzie prezenty?
Ej, a nie za dobrze mu tutaj?
No właśnie. On ma dać prezenty i sobie iść przez komin czy coś. Mamy kominek. W ogóle czemu on nie przed kominkiem do domu? To jakaś podróba Mikołaja, słuchajcie.
O, patrzcie, patrzcie.
Wypija to.
Ej, nigdy nie sądziłam, że Mikołaj jest taki dziwny. Myślałam, że to fajny gość.
No. Zasnął, on jest zmęczony. Zadziałało, udało się, słuchajcie.
Co?
Udało się. Ja nafaszerowałem te ciastka lekiem na sen, melatoniną.
Co?
Tak.
Czemu to zrobiłeś?
Go złapać, stary, teraz mamy Mikołaja. Porwaliśmy go, stary, w sensie...
Dlaczego to wszystko się dzieje? Ej, nie! To niedobrze!
No ja na niego polowałem, słuchajcie, już od 2 tygodni.
Stary, ale teraz nie dostaniemy prezentu!
No jak nie, sami sobie weźmiemy. Ej.
Ej, w sumie dobra, to prawda, jest tam worek! Tam jest worek ze wszystkimi prezentami wszystkich dzieci!
Tak, mamy go porwanego. Ja go nakrywam kocem, żeby on na pewno się nie obudził.
No.
I tak, co robimy?
Ale ma poklejone włosy.
Chodźcie, odejdźmy stąd, odejdźmy stąd, żeby go nie obudzić. Dobra.
Dobra, otwórzmy prezenty, skoro nie możemy przy choince, to przy kominku chociaż, żeby było świątecznie.
O.
Co myślicie, że dostaliśmy w tym roku?
Ja na pewno dostałem nowego iPhone'a, kluczyki do Ferrarki i nowy dom. Pokaż.
On nam przyniósł węgiel.
Czekaj, co?
Co?
Nie dostaniemy prezentu.
Pokaż się.
Jak węgiel? Co?
Czemu dostaliśmy węgiel na święta?
No tak! Niegrzeczne dzieci dostają węgiel zamiast prezentów.
Serio, ale nie byliśmy niegrzeczni.
Ej, właśnie chyba byliśmy, w jego oczach byliśmy niegrzeczni. Ten worek, wiecie co ja z nim robię?
Zostawiajcie dla nas.
Patrzcie na to.
Do kominka? W sumie tak, bo to jest węgiel do palenia, nie?
Zróbmy tak. Pokażmy mu, że jesteśmy dobrymi dziećmi i on nam wtedy zostawi prezenty. Mamy teraz czas, żeby zrobić coś, żeby go przekonać, że my jesteśmy...
Oj, Jezu, oj.
Boże święty.
Ale mocne te środki nasenne.
No w sensie to było napisane jakieś super extreme, że maksymalnie jedno opakowanie... A nie, czekajcie, ej, może to była jedna tabletka, a nie od jedno opakowanie.
A ile mu wrzuciłeś?
No całe opakowanie.
Co?
On się nie obudzi do nowego roku!
O Boże święty, dobra.
Igor!
To...
Dobra, plan jest taki.
No.
Musimy teraz zasłużyć w jego oczach, żeby on nam dał prezenty, bo jak nam nie da prezentów, to będzie koniec.
W sensie jak on się dowie o tym, że mu dosypałem te leki, to nigdy nam nie da żadnych prezentów.
Nigdy się nie dowie.
No.
Idziemy po herbatkę, kocyk i pluszaki.
No i trzeba jakiś budzik, żeby go obudzić! Zobaczcie!
A to na spokojnie, zrobimy mu tak. Dobra, słuchaj, robimy mu jedzenie, ale że nie wiem, co lubi święty Mikołaj, to zrobię mu 3 potrawy. Pierwszą będą owoce. Po prostu spakujemy mu owoce, żeby się zdrowo odżywiał.
Dobra.
Za to ja przygotowuję mu właśnie teraz herbatkę, świeżo parzona, w takim antycznym dzbanuszku. Tu jest już, patrzcie, herbata w siteczku, nalewamy tu wodę i zaparzymy mu herbatkę.
To jest pierwsze danie. Podamy mu tak. A teraz kolejna rzecz.
No.
Frytki, bo może święty Mikołaj lubi czasem zjeść jakiegoś fast fooda.
Ale mrożone?
No, podgrzeję sobie. Mamy owoce, mamy frytki. To już jest dobry trop. To będzie drugie danie.
Słuchajcie, ja je podgrzeję, bo jestem gorącym chłopakiem.
Uuu, no w sensie, że dotknie.
Podgrzejesz je? Dobra.
Patrz.
Rób frytki.
Sorry. I ej, są frytki, no?
Ale zakręcone?
Zrobiły się. No.
No właśnie, czemu zakręcone, stary?
Dobra, to dla Mikołaja oddaj, rób herbatę.
Dobra. Ej, jakie gorące. Dobra.
Herbatę zalewaj.
Ej, nas zrobi się czajnik. Dolewam herbatki. Herbatka zrobiona. Myślicie, że on to doceni w ogóle?
No na bank.
Że taką herbatkę.
Tak.
Patrz, stary, ona jeszcze paruje w ogóle, nie wiem, czy to widać, ale jest tak gorąco, stary.
Oka. Nie widać, ale pięknie pachnie. Pięknie.
Sam to zaraz wypiję.
Dobra, słuchaj Grzesiu, mamy trzecią potrawę.
Dawaj, pokaż.
Było zdrowe, był fast food, jest jeszcze jedna rzecz.
No.
Słodkie.
O, słodycze! No.
Nutella? Ale całą Nutellę mu damy? Czekaj, czekaj. Co jest tutaj?
A pokaż ją.
Tu są frytki. To tak.
Jest fast food, jest zdrowe.
To herbatka będzie jak po prostu picie, a tutaj dajmy mu jeszcze coś, żeby sobie mógł maczać tą Nutellę.
Tak.
Poczekajcie.
Frytki może maczać w Nutelli.
Nie. O, patrzcie, mózgi.
<laughs> Mózgi.
No, on
Trzymaj.
Może być.
wygląda, jakby mu brakowało.
Ostatnia rzecz. Słuchajcie, Mikołaj na pewno ćwiczy, bo on jest, wiecie, silny, musi te renifery zaganiać, więc damy mu troszkę białeczka. Izolat białka, słuchajcie widzowie, to jest warte 500 zł i nie żartuję.
Uuu.
Taki izolacik białka wlatuje, robimy mu szejka proteinowego.
Nice.
Dobra.
Tak?
Budzić, wezmę garnek i będziemy go budzić i zobaczymy w ogóle, może pogadamy z Mikołajem. Dobra, budzimy go.
Czekaj! Czekaj, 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 czekaj.
Co?
Białko jeszcze nie skończyłem robić. Jeszcze muszę to zmiksować wszystko, to jest w ogóle mój bidon z lewkiem.
Zrobimy mu na żywo, będzie miał, wiesz, barmana na żywo i tak dalej.
No dobra, to dawaj, to budź go.
Wstawaj! Ile mu tego nasypałeś?
To jest. No mówię, całe opakowanie.
To by się od tego nie obudził, jeszcze ma nogę na naszej kanale.
Dobra, dobra, ja go walę w mordę, z łapy normalnie. O! Ej.
Działa!
Poczekaj, jeszcze trochę. Ej! On się budzi.
Mikołaju! Mikołaju, my jesteśmy grzeczni! Dlaczego nie dostaliśmy prezentu?
Mikołaju! Tak, budź się, Mikołaju!
Patrz, zrobiliśmy dla ciebie jedzenie, Mikołaju!
Oj, on jest wkurzony.
O, wstaje.
Wstaj, wstaj, wstaj.
Ej, wstaje.
Dobra, trzymaj, jak coś to jest broń.
Ale on nie jest niebezpieczny, to jest Mikołaj. Wstał, wstał, jest!
Dobra, Mikołaju, o, dobra, przygotowaliśmy cały plan. Weź go, wtaczaj go.
Tak. Mikołaju, czekaliśmy na ciebie cały rok, całe życie właściwie, bo nigdy cię nie widziałam na żywo. My jesteśmy grzecznymi dziećmi, prawda?
Tak, tak, ja chcę prezenty, znaczy nie chcę prezentów, ale mamy dla ciebie za to trzyczęściowy posiłek wigilijny.
Pyszną herbatę
Dosłownie.
Tak, i białko, żebyś ty, wiesz, mięśnie ci trochę urosły.
i białko.
Chodź, chodź z nami, chodź.
Chodź z nami, no, no, no.
Chodź, weź go, chodź, chodź, poprowadź, bo on się nieśmiało czuje pewnie w swoim domu.
Chodźmy do kuchni. Tak, bo pierwszy raz ktoś go nakrył, no.
Proszę, proszę, tak. Proszę, ale nie.
Mamy Mikołaja.
Mikołaju, proszę tutaj, może usiądź sobie w ogóle. Siadaj, siadaj, siadaj.
Siadaj, nie krępuj się. Mikołaju, wszystko jest dla ciebie. Jesteś najważniejszy w święta i w ogóle mamy dla ciebie, proszę, za prezent.
Dobra, pierwsza potrawa. Tum, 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 tum. Jabłuszka z marcheweczkami. Dlaczego? Bo są zdrowe. Mikołaj...
Chyba nie.
O!
Wymiotuję!
Nie? Dobra, nie, to jednak był... Nie, nie, nie.
Mamy co innego, Mikołaju, Mikołaju!
Wymiotuję!
Dobra, czyli Mikołaj nie lubi zdrowego jedzenia.
Dobra, ale mamy za to jeszcze dla ciebie tutaj coś lepszego, to ci się na pewno spodoba. Uwaga. Frytki kręcone, daj rękę. Zobacz, dla ciebie są te frytki.
Je!
Czyli lubi fast foody, dlatego ma taki brzuszek.
I ostatnie, to ci się najbardziej spodoba ogólnie. I tak, uwaga, Nutella i mózg, żebyś sobie wmaczał w tej Nutelli.
Was też dziwi, że Mikołaj nie gada? Ej, dobra, chyba jest happy. Mam jeszcze herbatę dla ciebie i białko.
Tak, jest jeszcze herbatka. Uwaga, bo jest trochę gorąca. Chcesz sobie spróbować herbatki troszkę? Oj,
Poparzył się!
O nie, to niedobrze.
poparzył się. Przepraszamy, Mikołaju. Przepraszamy. Już to zabieram. Czyli co, herbatka nie siedzi za bardzo? Nie siedzi. Na co masz ochotę? Może jakiś tajski masaż albo nie wiem, tak?
Też o tym pomyślałem.
Zapraszam, połóż się na dywanie, bo to jest ergonomiczna pozycja.
Tak jest.
Już ten fotel. Chodź, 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 chodź,
To jest dobry masaż.
Panie Mikołaj, to jest najlepszy masażysta w całej Warszawie.
chodź. I teraz... Co jest? Co się dzieje? Boli? Ale to dobrze, to musi boleć.
On ma pewnie rwę, stary, bo Mikołaj ma mnóstwo lat.
To musi boleć. Dobra, rwę trzeba.
W sumie tyle, co planeta.
Wije się!
Ej, Igor, dobra, bo ja nie wiem, czy my dostaniemy prezent, jak będziemy tak robić.
Ciężki jest, twardy, spięty mocno, nie? Teraz po masażu, wiesz co jest najlepsze? Relaks. Dawaj doma, bierz ten fotel i go pokołysamy trochę. Chodź, Mikołaju, chodź.
Wstawaj, Mikołaju!
Chodź, chodź Mikołaju, tam masz fotel do chilloutu przygotowany.
Patrz, zrobiłam już tutaj scenerię, jest idealnie na tle choinki. Najpierw boli, po masażu zawsze tak jest, a później jest super.
Tak, i jak boli, to rośnie.
Usiądź sobie, Mikołaju. Buju, buju. Tylko nie idź spać, relaksuj się. Jesteśmy najlepszymi dziećmi pod słońcem, jesteśmy super i powinniśmy dostać fajne prezenty.
Na
Kłada, jacht, labubu.
przykład takie Ferrari SF90.
Dobra, to teraz trochę mocniej, żeby nie zasnął.
O Boże, Doma, co ty zrobiłaś?
Ja nie wiedziałam, że mam tyle siły.
Boże, Doma, co ty zrobiłaś? Teraz na pewno nam nie da prezentów.
No nie! Ej, on ucieka! Nie, Mikołaju!
Spłoszyliśmy go, kurde faja.
No i w tym roku mamy węgiel na święta.
O, no i co teraz zrobimy? W ogóle czemu on na górę pobiegł?
Ej, on znowu nie wszedł do komina.
Nie, ej.
Zaczynam mieć podejrzenie, że to nie jest prawdziwy Mikołaj.
On jest strasznie podejrzany, w ogóle tak. Pierwszy wygląda, jakby nosił maskę, po drugie ma jakieś dziwne czarne oczy, po trzecie nic nie mówi, a po czwarte uciekł teraz.
Mhm. Prawdziwy Mikołaj powinien mieć taki duży brzuszek i robić ho, ho, ho.
Ho, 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 dzieciaczki!
I powinien dać nam super prezenty.
No właśnie, powinien mieć prezenty w worku, a nie jakiś węgiel.
No.
Grzesiu, ty idź teraz do niego i powiedz mu, że go przepraszamy.
Stary, jak mam go przeprosić teraz?
No.
Jak żeście go tak zmaltretowali, że to jest szok, stary.
Daj mu może jakąś laskę świąteczną, czy coś takiego, wiesz.
No dobra, ale nie wiem, czy to się
Taką, wiesz, taką cukrową.
O, obiecaj mu, bo ty masz myjnię, stary, nie?
uda. No.
Umyjemy mu umyjemy mu renifery.
Ja mam myjnię? Dobra.
O.
Tak, ja mam myjnię, oczywiście, że mam myjnię.
Sanie.
Umyjemy mu wszystkie renifery.
No pewnie, że masz. Pewnie, że masz.
Wszystkie.
Umyjemy wszystkie renifery i sanki.
Dobra.
Idziemy.
A ja od zawsze chciałem zobaczyć renifery, więc to jest najlepszy dzień w moim życiu. Let's go. Ej, a myślisz, że on uwierzy, że ja mam myjnię w ogóle?
No w sensie, Grzesiu, ty wyglądasz na kogoś, kto by mógł mieć myjnię.
Nie wiem.
Tak? A chyba pracować w myjni, a nie mieć myjnię.
No.
No zobacz.
Nie, no swoją myjnię mieć.
Tak.
Słyszycie jakieś szelestanie czymś?
Tak.
Myślicie, że podkłada prezenty?
Bo nie.
Znowu się myje?
Chodźcie, chodźcie.
Myślę, że znowu bierze prysznic.
Czekaj, w lustrze? Nie widać go.
Nie, nie ma go w lustrze.
Co? Tu jest, tu jest.
Mikołaju!
Cicho, cicho, czekaj.
Czy on miał na sobie twój plecak?
Tak, chyba tak. I co on tu robił w ogóle? Węgiel!
Dobra.
To jest nasz węgiel!
To nasz węgiel!
On go kradł!
Kradnie węgiel, to jest złodziej, nie Mikołaj, tak myślałem.
Tak, to jest przebieraniec, tak jak mówiłem! Ej, za nim!
Czyli nie dostaliśmy węgla! On po prostu kradł!
Złodzieju! Złodzieju!
Nie!
Złodzieju! No tak, przecież Mikołaj by tak nie porozwalał rzeczy!
Ja zapomniałam już w ogóle o tym, kurde!
O!
Złodzieju!
Gdzie on jest?
Patrz, śmieje się!
Czekaj, ucieka!
Ucieka! Złodzieju, chodź tu!
On ucieka!
Biegnie swoim plecakiem normalnie dał nogę!
Złodzieju!
Co jest?
On nie może uciec z tym plecakiem, on jest warty...
Ej, ucieka! Chodź tu!
Stary, ten plecak jest warty 40 koła!
Co za łajdak najgorszy, patrz! O, o.
On drzwiami.
Dostała drzwiami.
Nie.
Ukradł plecak, stary, najdroższy w całej chacie!
A ja już myślałam, że zobaczyliśmy prawdziwego Mikołaja.
Dobra, słuchajcie, ja osobiście wyruszam na misję i będę go gonił na gokarcie. Trzymaj kamerę, ja stąd idę.
Dobra. A wy widzowie zostawiajcie dla nas łapki w górę i subskrypcję. Elo.